Cześć, przyjacielu. Jeśli kliknąłeś na ten film, być może czujesz się teraz bardzo źle. Może myślisz, Jezu, wszędzie jest ciemno, nie widzę wyjścia, boję się. Mam dość wszystkiego. Jeśli tak, chcę dziś powiedzieć Ci jedno. Jezus widzi Cię. Nie jesteś sam. Czy wiedziałeś, że codziennie wiele osób wpisuje w wyszukiwarkę frazy związane z depresją i wiarą? W tym odcinku porozmawiamy o tym, czym jest depresja z perspektywy wiary i psychologii, jak Jezus reaguje na nasze cierpienie i jakie konkretne kroki możesz podjąć, by wyjść z ciemności. Pamiętaj, że nie jesteś dziwny ani potępiony. Depresja to nie jest lenistwo, to nie jest brak modlitwy, to nie jest kara od Boga. Depresja to stan, który dotyka zarówno wierzących, jak i niewierzących. W Biblii widzimy ludzi, którzy przechodzili przez to samo. Eliasz, wielki prorok, po zwycięstwie na górze Karmel, chciał umrzeć. Hiob, sprawiedliwy człowiek, który stracił wszystko i przeklinał dzień swoich narodzin. Dawid pisał o nocy, która nie ma końca. Dusza moja pogrąża się w smutku. To są Boży ludzie. Oni mieli wiarę, a mimo to cierpieli. Jeśli dziś cierpisz, nie znaczy to, że zawiodłeś. To znaczy, że jesteś człowiekiem i że Bóg chce wejść w to cierpienie z tobą. Czym naprawdę jest depresja? Z psychologicznego punktu widzenia depresja to zaburzenie emocjonalne i biologiczne. To stan, w którym twój mózg dosłownie traci równowagę. Często brakuje serotoniny, dopaminy, motywacji, snu, apetytu, chęci życia. Ale to nie jest wyrok. Depresja jest uleczalna. Z pomocą Boga i ludzi można z niej wyjść. Połączenie duchowości i terapii daje najlepsze rezultaty. Potwierdzają to liczne badania. Możesz się teraz pytać, gdzie jest Jezus, gdy moje życie się rozpada? Dlaczego milczy? On nie milczy. On płacze z tobą. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Bóg nie mówi, ogarnij się. On mówi, przyjdź do mnie taki, jaki jesteś. I kiedy nawet nie masz siły modlić się, wystarczy jedno zdanie. Jezu, ratuj mnie, to wystarczy. Naprawdę. Teraz dam ci kilka wskazówek, które mogą ci pomóc w ciężkich momentach. 1. Przyznaj się przed sobą i Bogiem, jest mi źle. Nie uciekaj, nie udawaj. Nazwanie bólu to pierwszy krok uzdrowienia. 2. Zacznij mówić do Boga i ludzi. Mów szczerze, bez maski. Możesz płakać, krzyczeć, ale nie zamykaj się. 3.
Znajdź wsparcie duchowe i psychologiczne. Porozmawiaj z terapeutą chrześcijańskim albo psychologiem. Szukaj wspólnoty, nie musisz być sam. Zapisuj swoje myśli i modlitwy, to leczy. 4. Miej codzienną duchową rutynę. Módl się chociaż raz dziennie. Pomyśl codziennie o chociaż jednej pozytywnej rzeczy, którą dziś zauważyłeś. Praktykuj wdzięczność. I bardzo cię proszę, nie poddawaj się.